I to jest efekt pracy tego zespołu. Pozwólcie, że podziękuję wszystkim zaangażowanym. Nie tylko w budowę tego obiektu, ale również w krzewienie sportu w naszym mieście. Wymieniać byłoby tak naprawdę bardzo długo, więc ja symbolicznie podziękuję panu prezesowi za sponsorowanie tego wspaniałego zespołu Dolcan Ząbki. Całemu działaczom Miejskiego Klubu Sportowego, który funkcjonuje w naszym mieście już od, od osiemdziesięciu pięciu lat. Władzom Starostwa Powiatu Wołomińskiego za to, że zawsze pozwalały nam sprawnie realizować formalnie tę inwestycję. Ale pozwólcie, że z moim zastępcą, panem Arturem Murawskim, symbolicznie wręczymy dwóm osobom, które bezpośrednio miały największy udział i na co dzień żyły realizacją tej inwestycji. Jest to pan kierownik referatu inwestycji Miejskiego Urzędu w Ząbkach, pan Arkadiusz Powierża. Poprosimy pana Arka. Oraz pan prezes firmy Budimpol, firmy, która wykonywała ten wspaniały pan prezes Robert Kosowski, która ten wspaniały obiekt budowała i możemy dziś, dziś tu dzięki tym osobom.